Cześć. Dzisiaj zamontujemy takie coś pod tym łóżkiem tu u dołu. Przechodziłem sobie w sklepie, myślę, patrzę na promocji, myślę sobie, kupię, zamontuję, zawsze to filmik można nagrać i jakoś to będzie ładniej wyglądać tutaj wieczorem. Takie oświetlenie. Akurat promocja niby duża, bo z pięćdziesięciu na dwadzieścia siedem złotych. Wymiar pasuje. Ile tu ma? Metr dwadzieścia. No to tak. Tutaj on się zamontuje po środku. Jakoś to będzie świecić. No to zapraszam do oglądania. Mam nożyczki. Szybki unboxing. I zaraz wam pokażę, co tu jest. Sam nie wiem. Zobaczymy razem. Pudełko otwarte. Otwieramy. Mamy naszą taśmę L E D. Od razu z taką wtyczką. Taka zwykła wtyczka zasilaczowa. Więcej przewodu niż tej taśmy pewnie wyjdzie. Taśma na kleju trzy M. Taka zalana silikonem, więc można powiedzieć, że nawet jest wodoodporna. Można by było zamontować nawet pod szafkami w, w kuchni. Hops. Koniec. To można wyrzucić. Ale tak patrzę, że na upartego można by było sobie tutaj połączyć, zlutować drugi kawałek taśmy. Jakby było tego za mało. Tylko pytanie, czy zasilacz by wytrzymał. Zobaczymy, co tu dalej. Czujnik ruchu i oświetlenia, tak aby w nocy się yy, włączało tylko. Możliwość, o, możliwość ustawienia, yy, przy jakim świetle ma się włączać. I jest tu timer stryczkiem.
Yy, trzysta osiemdziesiąt sekund, sto trzydzieści sekund i trzydzieści sekund świecenia. Tutaj mamy złącze podłączenia taśmy. O, hops. A tutaj prawdopodobnie zasilacz się podłączy. O. Zasilacz dwunastowoltowy, pół ampera. Ops, i tyle. To można sobie będzie ładnie gdzieś tam jakoś do nóżki zamocować od łóżka. I zobaczymy, jak to wyjdzie zaraz. Tu jeszcze w opakowaniu mamy jakieś uchwyty na kabelki, taśmę klejącą. Zobaczymy, może się przyda, jak nie to na trytkę się weźmie i będzie tyle. Jest nawet instrukcja montażu. Dobra, zobaczymy. To trzeba tu trochę z tego łóżka pozbierać, te poduszki. Yy... Ale to zaraz wam pokażę. Będzie trochę niewygodnie, bo tu łóżko tak ten stoi. Ale jakoś damy radę. Poduchy z łóżka zabrane. Podniosłem tak. Musiałem podstawić tutaj pufę. I jakoś to trzeba będzie wymyśleć, przyczepić. Mam nadzieję, że cokolwiek tutaj będzie widać. Jeszcze jakieś piłki się walają. I tak się zastanawiam, czy to yy, przymocować tutaj do tego białego, czy jednak lepiej przymocować gdzieś tutaj, do góry. Tylko jak tutaj przymocuję do tej yy, hmm, do tej tutaj, zaraz będzie taki ostry cień tutaj padł na podłogę. A jak tutaj przymocuję, to będzie tak fajnie świecić. Więc chyba jednak tutaj przymocuję. Jak mniej więcej po środku.
Będzie nawet lepiej przykleić, bo jak tu łóżko będę tak otwierał, bo na tym łóżku śpimy, będę taki otwierał, zamykał, to mi zaraz kable gdzieś się po, po plączą i jeszcze się przerwą. No dobra. Zamocujemy tutaj, tutaj tak niżej, żeby świeciło w tą stronę. Gdzieś tam na nóżce przymocujemy czujnik, albo też na tym, zobaczymy. W tej nóżce chyba, żeby w tą stronę patrzyło. I tyle. Dobra. Ustawię jakoś kamerę. Dwa metry. Czyli tutaj zaznaczyć gdzieś trzeba metr. I sześćdziesiąt, czyli czterdzieści w tą i czterdzieści w tą. Nie, sześćdziesiąt. Co ja mówię? Ups. Przetrzemy tutaj, żeby to jakoś się zaraz nie odpadło. Ups. No, teraz to jakoś to przykleimy. A tu czy niżej. Ups. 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 Dociśniemy. Tu już się odkleja. Nie zdążyłem przykleić, już się odkleja. Ups. No dobra. Teraz tak. Tu podłączamy, pyk. Tu podłączamy, pyk.
Mhm. Lepiej to by było tak. Albo tak, o. Ops. No to wtedy tutaj. No. Działa. A. Mhm. Jak to przykleić? Coś takiego. Tutaj nakleimy. Mhm. Ups. Au. Się stuknęło. Teraz tak. Żeby to tutaj nie leżało na ziemi, to jak to zrobić? Chyba trytkę trzeba zastosować. No to wszystko nie wejdzie tutaj, co nie? Mhm. Hops. Hops. I hops. Trzy wejdą. A no. Przykleimy tak. O. Hops. Elegancko. No i co? Szybki montaż. Tutaj hops, raz, dwa przyklejone. Przewodziki jakoś tam przyklejone. Tutaj ta też taśma. Ale wiecie co? Myślałem, że tutaj tym pokrętłem to się ustawia yy, jasność. Znaczy, no, przy jakiej jasności ma ten czujnik zadziałać. A to się ustawia jasność tej yy, taśmy. Tak, tak. Ktoś chce zobaczyć sobie. O, i tyle. O, się kręci. Pyk, pyk. I tu raz, dwa. I tyle. Dobra. To jest przyklejone. Szybka robótka. Jeszcze wieczorem dokręcę. Pokazać wam, jak to wygląda w nocy. Ale dzięki za oglądanie i do następnego.
O, jakieś tam oświetlenie jest. Fajnie wyszło.